Mateusz z Rolnik szuka żony dziewięciu po trudnej rozmowie pożegnał Martynę i Karolinę. Rolnik nie ukrywał łez. To było jedno z najtrudniejszych pożegnań w historii programu. Mateusz z Rolnik szuka żony dziewięciu podjął decyzję i podziękował swoim kandydatkom po bardzo emocjonalnej rozmowie, w której poinformował, że otrzymał wiadomości dotyczące kontaktów Karoliny z inną uczestniczką. Po decyzji Mateusza Martyna nie kryła łez, a Karolina zaniosła się płaczem, mówiąc wprost, że dostała gorzką nauczkę. Sam rolnik był zmuszony poprosić o chwilę przerwy, bo emocje wzięły górę i wybuchnął płaczem. Mateusz z Rolnik szuka żony dziewięciu odesłał wszystkie kandydatki. Trudne rozstanie. To już koniec przygody Mateusza w programie Rolnik szuka żony. Tuż przed grillem rolnik zdecydował się na poważną rozmowę z kandydatkami i najwyraźniej potwierdził swoje sugestie na temat braku szczerości z ich strony. Ogromny wpływ na tę decyzję miały wiadomości, które rolnik otrzymał najprawdopodobniej od innej uczestniczki, z których wynikało, że Karolina pisze na temat tego, co dzieje się w jego gospodarstwie. Ostatecznie Mateusz z Rolnik szuka żony powiedział wprost, że czas ochłonąć i to już koniec ich wspólnego czasu. Chyba lepiej będzie, jak po tym wszystkim ochłoniemy i się rozejdziemy. Wyszła taka niezręczna sytuacja. Zaskoczone uczestniczki nie do końca wiedziały, co dalej, ale Mateusz przyszedł im z pomocą i powiedział wprost, że powinny się zbierać. Nie będziemy tego przeciągać. Ciężko mi się tak rozstawać z tym wszystkim. Chyba będziemy się zbierać. Po rozmowie we trójkę przyszedł czas na osobiste wyznania przed kamerami i w tym momencie emocje wzięły górę. Najpierw łez nie kryła Martyna, która była mocno zaskoczona całą sytuacją. Przez cały czas byłam szczera, nie umiem tak udawać. Jest mi strasznie ciężko, jestem teraz w strasznych nerwach i chce mi się płakać. Rozumiem to, że Mateusza przerosła ta sytuacja dzisiejsza i już nie ma nastroju nas poznawać, powiedziała Martyna.
Z kolei Karolina nie ukrywa, że popełniła błąd pisząc z innymi uczestniczkami, bo ostatecznie obróciło się to przeciwko niej. Dziewczyna przed kamerami zalała się łzami i powiedziała szczerze, że zgubiła ją ufność. Ja żałuję, że ten kontakt tak z Zuzką zaczęłam trzymać, powiedziała Karolina i dodała, teraz mam nauczkę na przyszłość, żeby nie ufać nikomu. Właśnie, jestem taka, że za bardzo ufam. Czeka nas pewnie wszystkim taki ciężki okres, czas na przemyślenia. Mateusz przed kamerami starał się wytłumaczyć tę sytuację, ale był zmuszony poprosić o przerwę. Po prostu, ojej, przepraszam, cięcie, powiedział Mateusz i nie krył łez. Spodziewaliście się takiego finału? Sądzicie, że w kolejnym odcinku Mateusz z Rolnik szuka żony zdradzi coś więcej na temat tajemniczych wiadomości?
Music by Mohan Yadav.
काहे भइल तू कमीना छूट लागल मोर पसीना, काहे भइल तू कमीना छूट लागल मोर पसीना, या बछड़ब तू हमके मुआई के।
आज हमके लेवे दना मन भर रानी, चल जई कल से छुआई के।
ओहो ना मानबा।
आज हमके लेवे दना मन भर रानी, चल जई कल से छुआई के।
अच्छा जिद मत करा।
मान जा।